Wujek Suchar prezentuje.
Lew zorganizował postawienie w lesie nowoczesnej toalety. N- niezwykłego toj-toja, ale zadaszonego budyneczku z dwoma kabinami, umywalki, mydło, papier, normalnie na bogato. Po tygodniu niestety zdarzyło się nieszczęście. Lew wstępuje do toalety, patrzy, a tam okno wybite. W męskiej woda porozlewana, ściany wybrudzone. Natychmiast zorganizował zebranie i pyta, kto tak zniszczył toaletę? Wychodzi zajączek i mówi, no ja i nie ja. Lew pyta, jak to ty i nie ty? Zajączek odpowiada, no bo srałem sobie spokojnie. Nagle wpadł niedźwiedź, nasrał na mnie, podtarł się mną. A kiedy zobaczył, że jestem zajączkiem, a nie papierem toaletowym, to się wkurzył, wyrzucił mnie przez okno i uciekł. Lew wkurzony krzyczy na niedźwiedzia, każe mu zapłacić za szkody i żeby to się więcej nie powtórzyło. I rzeczywiście przez następny miesiąc było względnie spokojnie. Pewnego razu lew robi obchód, patrzy, a tu ta sama sytuacja. Okno wybite, wszystko wybrudzone. Lew pyta na zebraniu, spoglądając w stronę niedźwiedzia. Kto to zrobił? Wychodzi lisek i mówi, no ja i nie ja. Lew zaskoczony pyta, jak to ty i nie ty? Lisek odpowiada, srałem sobie spokojnie. Nagle wpadł niedźwiedź, nasrał na mnie, podtarł się mną, a kiedy zobaczył, że jestem liskiem, a nie papierem toaletowym, to się wkurzył, wyrzucił mnie przez okno i uciekł. Lew już totalnie wkurzony krzyczy na niedźwiedzia, że ma zapłacić za szkody plus trzy tysiące odszkodowania i jak jeszcze raz to się zdarzy, to go wyrzuci z lasu. Przez następne pół roku był spokój. Raz lew idzie do kibla, patrzy, a tam istny Armagedon. Okna wszystkie powybijane. Papier wala się nie tylko po podłodze, ale leży wywleczony po lesie. Wszystkie ściany wybrudzone, w męskiej sedes dosłownie wyrwany z podłogi. Natychmiast zwołuje zebranie i wrzeszczy, kto rozwalił kibel? Wstaje Jerzyk i mówi, no ja i nie ja.